Witam Was, zodiakalne panny, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc listopad, ale też początek grudnia, pierwszy tydzień grudnia. Jak co miesiąc sprawdzam energię najważniejsze miesiąca. A w tym czytaniu również jak Wy w ten miesiąc wchodzicie, plus automatycznie będzie to dla Was karta Rada. No i miłość dla singli, miłość dla związkowców oraz praca i finanse. Zachęcam Was oczywiście do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia, jeśli komu udostępnić macie. Również zachęcam Was do rozejrzenia się po moim kanale, a jeśli chodzi o czytania czy też rytuały prywatne, to w opisie pod filmem więcej informacji znajdziecie. Ja przechodzę już do czytanka dla Was, panienki. Przede wszystkim jak Wy w ten miesiąc wchodzicie? Panieneczki, panieneczki. Rycerz mieczy bojowo, czyli bojowo. Do walki, gotowe do walki będziecie, do akcji, tak? Akcja, reakcja. Nie będziecie czekać, nie będziecie zwlekać, jak sytuacja będzie wymagała jakiejś akcji, to od razu wy do dzieła. Gotowi tutaj załatwiać, walczyć, reagować. Dobrze, co miesiąc Wam niesie? Ósemka mieczy, czy jakieś blokady. Mamy król monet, może właśnie przez mężczyznę i dziewiątka monet. I siódemka kielichów, czyli brak zdecydowania, jakiś chaos, brak jakiegoś konkretnego kierunku, powiedziałbym. Duże blokady, zmartwienia, ale tak naprawdę dużo sobie narzucacie same, panienki, w tym miesiącu. Tak jakby taki gorszy okres, nie wiem, taki dużo negatywnych myśli nagle poprzez jakieś sytuacje. No może tym rycerzem mieczy ktoś dla Was będzie, tak? Może ktoś Wam tutaj nieładnie się wobec Was zachowa, w jakiś sposób Was no, skrzywdzi albo powie coś, co Was bardzo mocno zaboli, tak? I przez to tak jakby znajdziecie się w takiej klatce, pułapce negatywnych myśli i gdzieś to jednak będzie miało swój negatywny oddźwięk, tak? Na Waszej psychice. Pokazuje się tu jakiś mężczyzna, byk, panna koziorożec. Tutaj pokazuje mi się mężczyzna, ale to jakby bardziej do spraw zawodowych, bardziej do spraw finansowych. Czyli tak jakby taka relacja, jeśli już, bądź znajomość oparta na jakichś tutaj bardziej, nie powiedziałbym finansowych korzyściach, ale bardziej tutaj Na takiej zasadzie, że relacja, w której lepiej dogadacie się w kwestiach właśnie finansów, pracy, może jakiegoś rozwoju. I tutaj są karty pracy, tak? Czyli praca, praca, praca i pieniądze. Jeśli ja tu nie widzę relacji pełnej miłości, uczuć i jakichś uniesień, bardziej tutaj jest skierowanie na pracę, na pieniądze, może to będą też jakieś ważne rozmowy z szefem, z przełożonym. Tutaj możliwe są podwyżki, awanse, bo jakieś większe pieniądze, ale jakiś kurs tutaj, coś będzie trzeba się nauczyć, douczyć się, jakieś szkolenie bardziej. Szkolenie, kurs, może jakaś delegacja, niemniej jednak oferta do Was przychodzi. Może Wy się będziecie obawiać, że do Was nic nie przyjdzie, że nie zaproponują Wam, bo wiecie, że coś się szykuje, a tu jednak tak czy inaczej przychodzi jakaś oferta i się pięknie rozwijacie i podwyżka i jakiś bonus może być też za jakiś, nie wiem, czy zmienicie funkcję tymczasowo, czy dodatkowo jakieś nowe obowiązki, ale to będzie dla Was korzystnie się rysowało pod względem finansów wtedy. Macie szansę się rozwinąć, macie szansę, no jeśli tutaj odpuścicie te blokady, tylko tak jak mówię, na spodzie talii macie siódemkę kielichów, czyli to jest takie, no nie wiem, co się wydarzy, czyli 1000 myśli na minutę. Uważajcie też na to, drogie panienki, żebyście nie wybiegały zbyt daleko w przyszłość, żebyście też nie tworzyły nie wiadomo ile scenariuszy, bo później spadacie w ósemce mieczy po prostu na takie no psychiczne, bo się obawiacie wszystkiego, wychodzicie z najgorszego założenia i macie 1000 scenariuszy, ale 1000 negatywnych, tak? Niestety, więc tutaj gdzieś uważać na tą taką negatywną energię i uważać na to, żeby też nie atakować zbyt szybko, tak? Bo możecie mieć szybko negatywne nastawienie, tak? W tym rycerzu mieczy i od razu do walki. Tylko zastanów się, czy sytuacja wymaga walki, czy sytuacja wymaga jakiegoś szybkiego działania, żeby nie popełnić głupoty po prostu, tak? Na tej zasadzie tutaj karty Was próbują troszkę ostrzegnąć. Jeśli trzeba się bronić, jeśli trzeba walczyć, jeśli trzeba podjąć jakąś akcję, jakieś działanie, to jak najbardziej tak, ale tylko jeśli wymaga sytuacja tego, nie, że przez cały miesiąc będzie nastawienie do wszystkich takie, bo to może przysporzyć Wam więcej wrogów i więcej negatywnego niż dobrego i pozytywnego dla Was, a szkoda by było. Także tutaj zawodowo, finansowo ja widzę, że Wy tutaj zdobywacie jakieś pieniądze, jakieś nauki, jakiś rozwój jest zawodowy, no i z tym idzie lepszy pieniądz, rozmowy z jakimś starszym mężczyzną o pieniądzach, o rozwoju, o pracy, czyli tak jak mówię, może być szef, może być przełożony, a może zupełnie inna osoba jeszcze, której nawet nie znacie i będziecie omawiać tutaj jakieś właśnie ważne tematy w tychże sferach, więc tutaj myślę, że ten miesiąc będzie dla Was ważny pod względem właśnie finansów i pracy, ewentualnie, no nie wiem, z kim byście omawiali jakieś takie przyziemne, bardzo domowe sprawy i kwestie jakiejś inwestycji i jakiegoś rozwoju tutaj. Na pewno też szansa na ustabilizowanie ważnych dla Was spraw, tak? Coś tutaj usiądzie, osiądzie, tak? Coś zostanie jakby ustalone, Zadecydowane i będzie też jakiś spokój, czyli też wasza psychika się tutaj zmieni. Początkiem miesiąca duży stres, napięcie i chaos, a kończycie miesiąc dziewiątką monet, czyli jest stabilizacja, jest spokój i bez obaw. Także wykorzystajcie tą bojową energię w dobrym celu, w takich sytuacjach, które naprawdę tego będą wymagały i trzeba myśleć jakiś chaos w waszym życiu, trzeba go po prostu w tym miesiącu będzie ogarnąć, co do jakichś spraw, co do jakichś kwestii, nie w zasadzie 1000 opcji, 1000 możliwości, tylko decyduję się na to, co jest dla mnie najważniejsze i stawiam na czymś, tak? I patrzymy teraz single spod znaku panny, co tu się będzie działo, jakie energie, może jakie możliwości, jakie szanse. Single. Królowa kielichów, czyli z waszej strony jakieś emocje, tak, względem kogoś, jakieś uczucie, czyli ktoś będzie, przykuje waszą uwagę na pewno, kimś się zainteresujecie, ale piątka mieczy, możecie się rozczarować. Więc tutaj uważamy, gdzie ładujemy swoje uczucia, drogie panienki, dlatego że wy macie tutaj czyste, piękne, szczere uczucia, a ktoś może to niestety wykorzystać. Albo was odrzucić, albo nie wiem, urwać kontakt nagle, albo jeszcze na was nagadać i po prostu wbić wam nóż prosto w serce tak naprawdę. Fałszywe osoby przy was, uważać, bo tak jakby dajecie komuś energię, dajecie komuś miłość, uczucie, a to jest jakby wszystko albo wykorzystywane przeciwko wam, albo po prostu ktoś traktuje to jak nic, a szkoda, żeby tracić tą piękną energię miłości i światła, którą w sobie macie, drogie panienki, więc w tym miesiącu uważamy na to, z kim się zadajemy, komu co mówimy, w kogo się angażujemy i bo jest jakiś tutaj chaos totalny w waszym otoczeniu i nie podobają mi się te toksyczne osoby wokół was, tak? I też jakby nie pozwólcie, żeby jakieś osoby zakłócały wasz spokój, tak? I odizolować się, uciąć. Tutaj właśnie trzeba tej determinacji, żeby poodcinać, pozakańczać i zostawić te osoby daleko w tyle. Związki, związki i partnerstwo. U panienek, jak to tutaj będzie wyglądało?
Konieczność podjęcia jakiejś decyzji, rozdroże, król, rycerz kielichów. Tak jakby trochę rozdroże podejmowanie jakiejś decyzji, no może to być rozdroże takie, no czy iść to, czy nie iść to, ale tak jakby ostatecznie pozostanie przy sobie, bo jest rycerz kielichów, czy jest uczucie, czy jest jakaś charyzma, powiedziałbym. No i co najważniejsze, że jest uczucie, tak? Tylko tutaj jakieś, nie wiem, jakiś dystans jakby się, może jakieś nieporozumienie, albo jakieś plotki, albo jakieś inne osoby wtrącające się w waszą relację tutaj namieszały i to mogło spowodować jakiś dystans i może nawet u niektórych panienek zastanawianie się nad tym, czy się nie rozejść, czy się nie rozstać. No i niemniej jednak jest tu uczucie, czy jeszcze jakby relacja trwa, jeszcze tutaj coś jest utrzymywane i myślę, że tak naprawdę mówię tutaj do relacji, które dostaną drugą szansę. Na tej zasadzie, że tutaj jeszcze będzie jakaś druga szansa, mimo że początkowo coś się narobiło, jakiś chaos i już tak naprawdę decyzja o rozstaniu, ale jednak nie, bo jest ten rycerz kielichów, czyli jeszcze coś jest jakby w tym kielichu i jeszcze jest jakaś dana szansa, żeby dać temu szansę, tak? I tutaj jakby jest wypłynięcie na szerokie wody. I teraz kwestie materialne, zawodowe, finansowe dla Was. Co ten miesiąc Wam niesie? Piątka buław, czy jakaś kłótnia, jakiś spór, będzie trzeba walczyć o swoje. No i macie sąd ostateczny, także Wy walczycie. Może to też będziecie walczyć o swoje dzieci, albo coś dla swoich dzieci. Może jakieś pieniądze, może jakieś inne ważne sprawy, ale też widzę tutaj, że walka jakby nie tylko o siebie, ale też o więcej osób i myślę, że rodzina, że dzieci, bądź może jacyś znajomi, jacyś przyjaciele, że Wy kogoś może, nie wiem, będziecie staniecie W obronie kogoś na przykład i będziecie walczyć w większym celu, starać się o coś że tak jakby nie będziecie czerpać korzyści tylko dla siebie, tylko będziecie walczyć o coś, co jakby korzyści będzie miało dla wiele osób, dla jakiejś grupy, tak? Czyli może być rodzina, znajomi, ale mogą też być zupełnie inne osoby. Tutaj uważać na zdrówko, żeby nie przeforsować się, uważać na nerwy przede wszystkim, ciśnienie, tu mi się pokazuje. Ciśnienie, nerwy, tak, bo to, no wiadomo, ma negatywny skutek na zdrowie, więc tym no, omijać, bądź nie za bardzo się tutaj nakręcać na coś, bo tak naprawdę to, co macie wywalczyć, wywalczycie. To, o co się będziecie starać, zostanie Wam przyznane, dane, tak? To nie będzie łatwe, tak? Bo tutaj o to będziecie walczyć, ale uda Wam się jak najbardziej. Tutaj też jeśli kwestie zdrowotne, powiedziałbym jakieś leczenie, spotkania u lekarza, coś się będziecie martwić, a może jakieś stany zapalne tutaj być, mogą być jakieś małe zabiegi, nie muszą, ale wszystko dobrze, są dostateczne, czyli jakby mimo że początek miesiąca może być bardzo burzliwy, nerwowy, to jakby już w połowie miesiąca i koniec miesiąca już to lepiej wszystko się pokazuje. Wywalczycie to, o co walczyć będziecie. Zdrowotnie tutaj też się coś poukłada Wam. I powiedziałbym też, że finansowo-zawodowa jakaś sytuacja się ustabilizuje, uspokoi. Ja nie wiem, czy też jakiś urlop tutaj nie będzie. Być może chorobowe, być może weźmiecie sobie wolne po prostu, ale to jakaś sytuacja, jeśli nerwowa w pracy, coś się unormuje, ustatkuje. Może właśnie weźmiecie urlop sobie i z świeżą, nową energią wrócicie, powrócicie, tak, ale też tak jakby nawet jeśli nie będzie tego urlopu, tej przerwy, to karty mówią tutaj, że sytuacja, mimo że będą napięcia, będą spory, że to wszystko się fajnie ułoży i dojdziecie do porozumienia, dojdziecie do zgody. I to jest najważniejsze, drogie panienki, tego się trzymajcie, tego Wam życzę, wspaniałego miesiąca. Serdecznie pozdrawiam, raz jeszcze zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza i też do udostępnienia. Zachęcam również do rozejrzenia się po moim kanale i jeśli chodzi o czytania czy rytuały prywatne, to w opisie pod filmem więcej informacji znajdziecie. Wszystkiego dobrego, wspaniałego i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.